Zadumany, dobra. Uderzenie w pieska i... Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy go!
A 1, 2, 3.
Cześć mordeczki, z tej strony Kaluch, z tej strony również i Trevor. Witamy was bardzo, ale to bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku GTA z modami serii, w której pokazuję wam różne modyfikacje i pewnie dzisiaj tytuł was zaciekawił. Pokemon GO w GTA 5, moi drodzy, czy to jest możliwe? Dokładnie tak, modyfikacja, którą wam dzisiaj przedstawię, będzie właśnie podobna do aplikacji, którą teraz zajawił się cały świat i którą wszyscy, ale to wszyscy po prostu się jarają, czyli modyfikacji, nie modyfikacji, przepraszam, aplikacji Pokemon GO, gdzie to szuka się Pokemonów po całym mieście. Ja mam tutaj podobną wersję. Witam was oczywiście Trevor, który miał być Ashem, miał mieć wgrane teksturki Asha, ale niestety dzisiaj jest update GTA i wszystko, totalnie wszystko crashuje. Tak więc no niestety próbowałem go ubrać tak, żeby się trochę przypodobnić do Asha, nie wyszło do końca. Mam nadzieję, że jednak wybaczycie, moi drodzy. Jeśli oczywiście odcineczek wam się spodoba, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. <clears throat> A my tymczasem zajmijmy się naszą modyfikacją Pokemon Ball. Modyfikacja się nazywa, o ile się nie mylę. I dodaję do naszej gry tutaj w pasku ekwipunku Pokebola. Zobaczcie, pięknie wyglądający Pokeball i pewnie już coś wam nie gra na ekranie. Zobaczcie prawy górny róg. Dokładnie tak, jest taki pasek, gdzie mamy wyświetlone wszystkie nasze Pokebole dostępne i jak możecie zobaczyć, mamy wybrany pierwszy, zaraz wam zaprezentuję, jak to mniej więcej działa, jak możemy schwytać tutaj swojego Pokemona, który może być każdy po prostu. Może być człowiek, może być piesek, może być kotek, może być szczur, nie może być samochód niestety, ale wszystko co żyje może być, oprócz oczywiście roślin, może być naszym Pokemonem. I jak złapać naszego Pokemona, pewnie się zastanawiacie. I już wam wszystko demonstruję, moi drodzy. Żeby nie zabić naszego Pokemona, przyszłego Pokemona, to ja stosuję taką taktykę, żeby go sparaliżować po prostu. Na przykład widzicie tutaj tego gościa, który stoi sobie i pali szluga przy jakiejś stacji benzynowej. Widzicie go tutaj, no, pięknie sobie pali szluga i on będzie niedługo naszym Pokemonem, mam nadzieję. I po prostu do niego podchodzimy, celujemy, paraliżujemy go i szybko zmieniamy na piłkę, czyli na naszego Pokebola i rzucamy w naszego przyszłego Pokemona. Uwaga, raz, dwa, trzy, a uciekł nam. Niestety musi się trzy razy odbić i za czwartym będzie zakleszczenie i już wtedy on nam nie ucieknie. Niestety nam uciekł. Spróbujemy go jeszcze raz powalić, mam nadzieję, że nie umrze, bo kurczę, od tego można umrzeć. Uwaga, jest raz, dwa, trzy. No kurde, jest za mocny!
Próba numer 3, próba numer 3, moi drodzy, i jest raz, o! Coś ten gość tutaj jest zbyt silny, ja chyba go po prostu odpuszczę. To jest jakiś nadczłowiek, nawet nie ucieka, o, dopiero teraz. No dziwne to było. Najlepiej łapać kobiety. LOL! Ale patrzcie, co mamy tutaj, mamy psiurka, piesek, kurczę, piesek będzie naszym Pokemonem, mam nadzieję. Jaki dziwny w ogóle, patrzcie, taki zadumany, dobra. Uderzenie w pieska i... Raz, dwa, trzy, cztery, mamy go! Mamy go, piesek jest naszym pierwszym Pokemonem. Jak możecie zobaczyć, w prawym górnym rogu zmienił nam się kolor Pokebola i właśnie on wskazuje na to, że w jednym z Pokeboli jest po prostu Pokemon nasz, którego możemy za chwilę użyć i to są nasi bodyguardowie, moi drodzy, czyli oni po prostu nam pomagają w walce na przykład z policją i tak dalej. Dobra, tu nie ma nikogo, zmieniamy szybko miejsce i widzimy się za moment. Za moment, jak ja to dziwnie powiedziałem, jak dzieciak jakiś. Okej, nasz Trevor aż przemieścił się w błyskawicznym tempie na plażę, kurczę, Vespucci, tak, Vespucci, przepraszam, zawsze zapominam. I zobaczcie, jaka tutaj piękna, urocza dama pali sobie papierosa, patrząc się prosto w ocean. I co my zrobimy? Oczywiście użyjemy naszego paralizatora. Wow, nie trafiłem, nie trafiłem, no i mamy problem. Mamy problem, laska nam ucieka, ale dobra, została teraz sparaliżowana i w tym momencie jak ją giba w ogóle. Raz, no nie! Jest za silna. Jeszcze raz. Teraz będzie szybkie uderzenie, uwaga, ostatni pokeball. Nie, nam się kurczę burek zrespił. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy ją, mamy ją, proszę państwa. Mamy burka, którego możemy z powrotem przywołać do pokebola, klikając po prostu na niego prawym przyciskiem myszy. I mamy też kobietę, to jest Rottweiler, tak by the way. Okej, mamy dwa Pokemony, ale niestety już pokeboli więcej nie mamy. Ale to jest fajna teraz opcja, ponieważ jedzie do nas policja, jak możecie zobaczyć. Chociaż, kurczę, złapałem kobietę, która nie ma broni i pieska, ale piesek może jak się spultałem. Ale piesek może zaatakować policję, tak więc za moment to wszystko zobaczymy. Uwaga, Rottweiler, wybieram cię już za chwilkę. Okej, jedzie do nas policja. Rottweiler, wybieram cię. O kurczę, nie rzuciłem nim. Dobra, i kobieta, wybieram cię. Dobra, zobaczcie. Zobaczcie, mamy teraz dwa pokebole przy sobie. A gdzie ta policja? Chodźcie, patrzcie, oni za nami biegną. Biegnie kobieta i biegnie Rottweiler, zaraz będą atakować, ale policja nas gubi, bo to są jakieś totalne jełopy, kurde, nie potrafią nas znaleźć. Tutaj gościu chyba ukradł samochód, tak <laughs> w ogóle, jak szybko odjechał. Dobra, gdzie jest ta policja? Jest. Teraz czy nasze Pokemony zaczną atakować? Rottweiler, mordo! Atakuj, no zobacz, strzelają twojego pana. Rottweiler ucieka, czemu? Ej, Burek! Burek, jesteś przecież moim Pokemonem, halo! Zobaczcie, no Burek się spłoszył i uciekł. Zabili nam kobietę, jak poszedłem łapać Burka, niedobrze. Ale dawaj, Rottweiler, teraz mordo musisz za... Nie! <laughs> Nie. Atakuj, atakuj Burek, atakuj Burek. No nie strzelaj mi Burka, no zobaczcie. Zabili pieska. Zabili pieska, ale dobra, mam jednego pokebola. To w takim razie ja się zemszczę na tych gnojkach. Patrzcie, w jaki sposób. O, użyję paralizatora. Oczywiście nasz delikwent się przewróci. Raz, dwa. Kurde, jest za mocny. No dobra, muszę mu przylać niestety w twarz. Może ten murzynek będzie ok. Jakbyśmy mieli policjanta, to już jest w ogóle piękna sprawa, ponieważ no on ma broń, jest uzbrojony i po prostu fajnie by było. Kurczę, no niestety nic z tego. Jeszcze raz, ale niestety nie mamy już pokeboli. O nie. Trevor niestety stracił wszystkie swoje Pokemony, bardzo się z tego powodu przejął i rozpłakał, ale mniejsza, jesteśmy teraz z Franklinem, który właśnie był w kościele, ale kurczę, jak się dowiedział, że ma Pokemony w ekwipunku, to oczywiście przyjechał. I będziemy próbować łapać kilka osób, tak na szybkości jeszcze, żeby się chwilę pobawić, bo tutaj w sumie nic więcej pokazać wam nie mogę. Dobra, czy tego robotnika nam się uda? Niestety jest za silny gościu chyba, dobra. Staram się go postrzelić teraz, to może być dobre, ale nie przeciwpancerny, bo takim to mogę go zabić. Dobra, dostał w nogę, myślę, że nie umrze, ale nie podniesie się. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, jest nasz! Dobra, mamy pierwszego naszego, kurczę, tutaj Pokemona. Zobaczymy, czy tutaj uda nam się szybko zdobyć jakiegoś kolejnego, czy wszyscy już pouciekali, jak usłyszeli strzały. No nie wiem, kurczę. No i czym się różni to od Pokémon Go, że tutaj po prostu sami wybieramy sobie, nie musimy koniecznie szukać. Sami wybieramy sobie po prostu Pokemona, którego chcemy tutaj, żebyśmy mieli. Dobra, mamy nawet policjanta teraz, patrzcie, jak Franklinowi to dobrze idzie. Trevor jest jednak słaby. Modyfikacja jest jeszcze w takiej fazie, że po prostu nie mogę zmieniać tych Pokeboli i przez to nie mogę rzucić, nie mogę łapać następnych, bo te mi się, kurczę, tutaj, tych dwóch mi się tutaj zbiera, co ich po prostu już mam. Widzicie? I nie mogę po prostu przerzucać się między tym. No i niestety chyba nam zabili tutaj, ale tego policjanta mogę jeszcze zebrać. No zobaczcie, jego mogę zebrać, ale w tym momencie w ręku mam tego robotnika i kurczę, nie mogę się przerzucać między tymi pokebolami, dlatego no jest to troszeczkę zbagowane, ale dla chcącego nic trudnego, możecie napisać w komentarzach, jak wam poszło i ile Pokemonów udało wam się zdobyć. Myślę, że to by było na tyle takiego króciutkiego odcinka dzisiaj, ponieważ chciałem wam pokazać po prostu tego moda. Wszyscy się jarają teraz Pokémon Go, a my możemy mieć w GTA własnych Pokémon Go, niekoniecznie szukać gdzieś tam na mapce i jeździć w różne lokacje, po prostu możemy sobie wybrać, czy to burka, czy to jakiegoś policjanta, tak więc zabawa jest przednia. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, moi drodzy, i pamiętajcie, że Pokémon Go silnie uzależnia, bo ja już ostro gram i nawet, kurczę, wyjeździłem paliwo w samochodzie, w skuterze i teraz jeżdżę na rowerze, bo już mi tylko to zostało, tak więc moi drodzy, serdecznie uważajcie na tą aplikację. Ja wam serdecznie dziękuję za ten odcinek. Dziękuję wam, Franklin, który, kurczę, nie chciał, a wpakował się w tarapaty, bo go Trevor wyrolował.
A za nami nasz Pokémon, moi drodzy. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Patrzcie, jak on strzela ładnie w helikopter teraz. No pięknie, pięknie. To jest nasz prawdziwy Pokémon. Trzymajcie się, linki do aplikacji w opisie, to znaczy do moda, przepraszam. Trzymajcie się, siema.